Hejko już z Hanoi, to jest nasz ostatni przystanek w Wietnamie. W niedzielę lecimy do Chiang Mai, do Tajlandii, a teraz siedzimy i czekamy na...
Stoimy.
Teraz stoimy i czekamy na słynne Banh Mi tutaj w Hanoi, które się nazywa Banh Mi Mama. Mamy chyba szczęście, bo, bo normalnie tutaj, z tego co czytałam, kolejki są na godzinę, czterdzieści minut. My mamy przed sobą paręnaście osób, parę dziesięć, no paręnaście, trochę więcej niż dziesięć i jestem ciekawa, ile faktycznie będziemy czekali i czy to Banh Mi faktycznie jest tego warte.
Tak, jeżeli chodzi o, o Hanoi, na pewno tutaj jest największa e, wilgotność z miejsc, w których byliśmy. Też jest na szczęście ciutkę cieplej niż na Cat Ba. Chwała Bogu, pokój, w którym jesteśmy, też jest troszkę bardziej wyizolowany, więc te nasze ciuchy nie powinny tam po prostu zgnić, czekając na nas. Jeżeli chodzi o, o motocykl, mieliśmy małe nieprzyjemności, znaczy po prostu mieliśmy nieprzyjemności z miejscem, w którym go wypożyczyliśmy. Już od pierwszego dnia były problemy. Nie pamiętam, czy o tym mówiliśmy, czy nie. Mm, ale wypożyczyliśmy motocykl w Hoi An. Mieliśmy mieć motocykl z takimi bocznymi jakby trzymakami na plecach. Tego nie mieliśmy. Następnie a, w ogóle był problem z wypuszczeniem motocykla, bo mieliśmy dać pięćset dolarów depozytu. Nikt nam nie powiedział, w jakich, że tak powiem, nominałach ma to być. My mieliśmy, fakt faktem to, to nie było jakoś mega, mega dobre, ale mieliśmy pięćset dolców w jedno, piątkach i tam powiedzmy w trochę mniejszych nominałach i powiedzieli nam, że tego nie będą chcieli przyjąć. Koniec końców przyjęli. Tak jak sama nazwa mówi, depozyt, no to potem mieliśmy to odzyskać. Okazało się, że jak już napisałem tam do tego miejsca, z którego, w którym miałem oddawać, że przyjedziemy wcześniej, powiedzieli nam, że depozyt dadzą nam w dongach, czego my oczywiście nie potrzebujemy, bo tutaj w Hanoi jesteśmy tylko na dwa trzy dni, więc zaczęliśmy się kłócić, że co to jest. Koniec końców, koniec końców dali nam depozyt w dolarach, e, tak jak się umawialiśmy, ale generalnie no miejsce takie słabe, wiecie, jedna osoba mówi A, druga osoba mówi B, trzecia mówi C i nic takiego w sumie nie dochodzi się do żadnego porozumienia. A no i też wiecie, tekst typu, że już jestem tobą zmęczony, czy tam zmęczona, też jest po prostu słabe. Jakby my oczywiście wystawimy po jednej gwiazdeczce, to po prostu też warto, żeby ludzie wiedzieli.
Nó nhận rồi. Nó nhận của nó rồi mới dám làm. Hỏi rồi.
Dobre jedzenie jest wtedy, gdy wiecie, że studenciaki, uczniowie ze szkół w dresach Adidasa czekają w międzyczasie na pewnie jakiś lunch, drugie śniadanie. I śmieszne jest tutaj to, co jakby już też mówiliśmy, co nam było mówione, że im gorzej miejsce wygląda, tym jest lepsze. Sami zobaczcie, że tutaj restauracja a, znajduje się w zaułku, a, operują trzy panie a, na dwóch metrach kwadratowych, a, a po prostu kolejka jest cały czas taka sama, a, i ludzie czekają. Ludzie naprawdę czekają, więc naprawdę musi to o czymś świadczyć.
Smaczna, bardzo, bardzo dobra. Pierwszy raz jemy ją, pierwszy raz jemy banh mi na ciepło. Zamówiliśmy też coś takiego jak e, banh mi z miodem i z, z masłem i to jest tylko jedna część, kosztowała pięć tysięcy dongów, więc mega tanio. Zobaczymy. Jak na razie pycha.
Ja mógłbym nawet zaryzykować stwierdzenie, że ta moja banh mi, to moje banh mi jest nawet lepsze niż to banh mi trzydzieści siedem. Mm, jest inne na pewno, e, ale może lepsze to nie, ale naprawdę jest na, na równi ex aequo z tym banh mi trzydzieści siedem z Ho Chi Minh. Ale to, co na pewno czuć i widać na pierwszy rzut oka po pierwszych minutach na mieście, e, że to, ten Ha-, e, że to Hanoi jest dużo mniejsze, e, w rozmiarach względem Ho Chi Minh i jakby wszystko jest takie tutaj ciaśniejsze, wszystko jest bliżej siebie, e, jest bardziej napchane, jakby ludzi też jest większy, że tak powiem, e, natłok. Kurtki od razu wysyłamy. Jesteśmy, jesteśmy aktualnie na poczcie. Dwie kurteczki, a tam jeszcze mamy resztę naszych zakupów.
Kupiliśmy tak. E, kupiliśmy łącznie cztery kurtki, bo kupiliśmy e, dwie o takie e, wietrz, e, takie wietrówki, dwie cieniutkie i dwie pary e, kurtek zimowych. E, kupiliśmy dwie pary spodni. E, kupiliśmy dwie bluzy Patagonii takie misiowate.
Bartek kupił dwa t-shirty. Jesteśmy w kawiarni, która jest cała obklejona w karteczkach i my też zaraz coś napiszemy. Jest taki koszyczek, można wziąć, są długopisy. Jest też ładny widok tam na zewnątrz na, na miasto. Więc taki dzisiaj mamy emocjonujący dzień.
Najbardziej był emocjonujący, bo Julka zapłaciła za zakupy, a nie ja. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to można by trochę powiedzieć, że dzień zmarnowany, bo dzisiaj po prostu gdzieś tam się powłóczyliśmy po jednym miejscu, znaczy po jednej okolicy, ale zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić, czyli znowu wydaliśmy pieniądze na ciuchy, ale to mam nadzieję będą ostatnie, albo przynajmniej jedne z ostatnich e, wydatków, jakie tutaj na tym wyjeździe zrobimy, jeżeli chodzi o właśnie ciuchy. Mm. Teraz idziemy na jedzenie, ale widać od razu, że jest godzina siedemnasta. Po prostu jest ciasno. Mm.
Wow!
Ale jutro myślimy jakiś bardziej zorganizowany plan dnia, żeby, żeby cokolwiek tutaj też zobaczyć.
Hejko, dzisiaj jesteśmy w drugim najbardziej znanym miejscu, jeżeli chodzi o banh mi. Nazywa się to Banh Mi dwadzieścia pięć i zaraz będziemy próbować, czy faktycznie jest takie smaczne jak to miejsce z wczoraj. Ja zamówiłam takie najbardziej klasyczne banh mi, to znaczy z pâté, czyli z pasztetem, z wieprzowiną i, i z warzywami. Bartek zamówił z kurczakiem i awokado, więc na zdrowo. Dzisiaj chcemy się tak powłóczyć po Hanoi. W planach mamy Muzeum Kobiet, wietnamskich kobiet, zobaczyć tą słynną ulicę z pociągiem. Widziałam też, że tutaj jest takie... Okej,
A, this one is chicken, okay? Thank you.
takie miejsce, które było wcześniej więzieniem dla wietnamskich żołnierzy, w ogóle dla Wietnamczyków.
To banh mi zdecydowanie zasługuje na numer jeden chyba w całym Wietnamie. E, naprawdę jest przepyszne, jest topowe.
No.
Jeszcze mnie nagrywaj. Teraz pokaż widok.
A to, co przed chwilą widzieliście, to są takie murale, to jest taki projekt, który gdzieś tam ma, nazwijmy to, zjednoczyć sztukę z ulicą, jak ma wyjść trochę do ludzi. Każdy z tych murali wskazywał jakiś okres, jakiś problem z życia tutaj w Wietnamie, w Hanoi. Było oczywiście chociażby spojrzenie młodego pokolenia na, na przeszłość, jakieś takie typowe rzeczy typu e, market z jakimiś maskami, więc wszystko, wszystko to, co może się pojawić. A tutaj jeszcze mamy e, taki spacerniak dla ptaków
One się uczą od...
i ludzie tak wychodzą e, z tymi ptakami w, w tych klatkach i wieszają je tak obok siebie, bo wtedy te ptaki sobie śpiewają, każdy dla siebie i przy okazji uczą się też nowych melodii, nazwijmy to nowych słów, e, i potem taki właściciel może sobie posłuchać, nazwijmy to, czegoś nowego u siebie w domu.
Teraz jesteśmy w Ban Bao Bin Mo. Mam nadzieję, że dobrze to wymówiłam. E, miejsce znane z bułeczek bao. E, ja wzięłam sobie z kurczakiem i serem, a Bartek wziął e, z e, wieprzowiną i z jajkiem. To jest taki najbardziej klasyczna bułeczka.
Taką klasyczną. Ale musimy chwilę poczekać, aż ostygnie, bo jest nie do spapania.
Słuchajcie, te bułeczki są przepyszne. Właśnie jadłam sobie, myślałam, jakie to jest pyszne i Bartek mi uświadomił, że ja zjadłam pół jego, więc muszę oddać mu pół swojej i mi się naprawdę <laughs> zrobiło bardzo przykro. <laughs> Ale powiedział, że mogę dokończyć, więc przepyszne bardzo. Bardzo polecamy tutaj.
Skosztować. Ale Bartka, ja miałam kurczak z serem, Bartek y, tą y, taką najbardziej pospolitą y, i ona była najtańsza i najlepsza. Jesteśmy w więzieniu Hoa, Hao Lo i było to, na początku to miejsce było przeznaczone dla politycznych jeńców podczas kolonii francuskiej, czyli przetrzymywano tutaj e, Wietnamczyków. Następnie potem podczas, e, podczas wojny amerykańsko-wietnamskiej e, przetrzymywano tutaj e, przede wszystkim e, amerykańskich pilotów. Miejsce to było nazywane przez e, Amerykanów Hilton Hanoi.
Więzienie też było w czasie, gdy Francuzi je wybudowali, było największym więzieniem w całych Indochinach, też najbardziej strzeżonym więzieniem. My jesteśmy teraz w sali E i tutaj, jak teraz zobaczycie, to było wszystko zamknięte. Więźniowie byli przykuwani nogami do środka i tak spędzali noce. A, i na środku tutaj ich celi był otwarty wychodek, więc jakby jak ktoś chciał się załatwić, to musiał to robić na, na forum wszystkich. I też y, tutaj władze zabraniały czyszczenia tego kibla, więc y, wszystko to, że tak powiem, oni tam wsadzali, czyli spadało, jak się załatwiali, to wszystkie cały smród, zarazki, bakterie zostawały tutaj i one cały czas w tym pomieszczeniu były. I to miał po prostu jak najbardziej ich, że tak powiem, złamać. Ale więźniowie e, obrócili to na swoją, nazwijmy to, korzyść, po prostu zaczęli do środka też wrzucać jakieś wiadomości, jakieś dokumenty, oczywiście zabezpieczone, właśnie po to, żeby ci strażnicy tego nie odkryli, żeby oni potem mogli szerzyć e, propagandę komunistyczną, żeby gdzieś ta propaganda cały czas żeby rosła i żeby coraz lepiej mogli zrozumieć, czym jest komunizm.
W więzieniu były też przetrzymywane kobiety i, i dzieci. One były w, innych, w innym oddzielnym, oddzielnej części więzienia. W więzieniu używali również gilotyny, jak tutaj widać. Jesteśmy w sali, która pokazuje, jak to było wykonywane krok po kroku. Jesteśmy właśnie w miejscu, w celi, która była dedykowana więźniom, którzy zostali skazani na, na śmierć. Natomiast na początku byli przetrzymywani tutaj przez około dziesięć miesięcy i sala, cela była otwierana tylko dwa razy w ciągu dnia, żeby więźniowie dostali pić i jeść, a tak wszystko robili w ciemnościach, tak samo się załatwiali, po prostu nie mieli żadnego dostępu do światła.
A my właśnie jesteśmy w knajpie, w której całował się nie kto inny jak sam Barack Obama. Przynajmniej tak wykazują zdjęcia. Musimy w nie uwierzyć. Jadał tu Barack Obama. Mm, Teoretycznie miejscówka znajduje się w, w gajdzie e, Michelina. E, gdzieś tam na zdjęciach można zobaczyć, że
Tutaj mamy trochę innej postaci sajgonki, bo zobaczcie, one nie są podobne do takie o, e, takie, takie jak krokiety właśnie.
jak krokiety.
E, jeżeli chodzi o kuncze, bo tak się nazywa e, to danie, to jest chyba takie najbardziej tradycyjne danie zaraz obok e, pho. Taki słodki wywar z mięsem mielonym w środku. Do tego dostaje się makaron ryżowy, który się wrzuca do środka. Tak samo całą porcję sałaty i innych ziół, bo widzę tutaj też mięta. Coś takiego. I to wrzucamy do środka, więc każdy taki wywar może troszeczkę inaczej smakować, w zależności jak my sobie go przyprawimy. Też jest tutaj oczywiście chili, czosnek, e, możemy naprawdę sobie mieszać to. Wolniej sobie do zestawu zazwyczaj e, dostaje się, znaczy trzeba dokupić, ale to taki full zestaw właśnie z sajgonkami. No i my jeszcze mamy e, piwo.
E, trochę inne niż to, co jedliśmy wczoraj. Jakby ten wywar, wiecie, to jest trochę tak jak z naszym rosołem. Niby w każdym domu się go je, ale każda mama, każda babcia będzie robiła go trochę inaczej. To samo jest tutaj. Tamten na pewno był taki słodszy, wczorajszy. Taki bardziej był trochę kiszony. Może, może tak można było odpowiedzieć. A ten był taki bardzo, bardzo delikatny, ale na pewno największa różnica to było mięso. Tutaj mięso było naprawdę, naprawdę dobre i można było się najeść. No ja naprawdę po prostu jestem full, pod kurek najedzony. E, taki zestaw kosztuje sto dwadzieścia tysięcy, czyli dwadzieścia złotych, może z groszami, ale tak można się najeść. My teraz idziemy na chyba taką jedną z najsłynniejszych, nazwijmy to, atrakcji Hanoi, czyli na kawę z pociągiem.
Jesteśmy teraz e, na słynnej atrakcji. Będziemy zaraz oglądać, jak przejeżdża Pociąg, w ogóle śmieszna sytuacja, bo źle sprawdziłam rozkład, w sensie poszliśmy do złego miejsca i z jednej strony pociąg przyjeżdża praktycznie co godzinę, w tym miejscu co jesteśmy jest mniej ludzi, ale przyjeżdża tylko dwa razy, e, chyba dwa razy w ciągu dnia. O piętnastej trzydzieści, o dziewiętnastej trzydzieści, tutaj przyszliśmy o siedemnastej dziesięć. Słuchajcie, wytrwaliśmy, jest godzina dziewiętnasta, mamy jeszcze piętnaście minut do przyjazdu e, pociągu. Ale w międzyczasie jeszcze się odprawiliśmy, zadzwoniliśmy do rodziców, więc mieliśmy co, co do, do roboty. Kupiliśmy sobie słynne kapeluszki. Znaczy ja dostałam od Bartka słynny kapelutek, porobiliśmy sobie zdjęcia, zamówiliśmy dwa piwa. Pani nam otworzyła te piwa i położyła kapselki tam na torach. I w momencie, jak przyjedzie pociąg, to, to ten kapselek będzie płaski, więc to będzie taki fajny suwenir z Hanoi, który nam się zmieści do portfela, więc też nie będzie zabierał dużo miejsca jak dla nas y, ekstra.
Jeżeli chcielibyście z Tajlandii zobaczyć czegoś więcej, czegoś mniej, może w trochę innej wersji, może odcinek, że tak powiem, poświęcony tylko na jedzenie, też oczywiście dajcie znać. E, postaramy się tak to ponagrywać, tak to pomontować, żeby, żeby wam jak najbardziej, że tak powiem, przypadło to do gustu. E, wszelkie, wszelkie uwagi są mile widziane.
No, tak jak Bartek mówił, jakby feedback jest bardzo ważny, więc czekamy na, na feedback z Wietnamu. Może też coś więcej o cenach, może wyjść do sklepu.
Czekamy na wasze, na wasze uwagi. My oczywiście z całego serduszka dziękujemy wam, że z nami jesteście, że oglądacie te, te filmiki. Przebiliśmy magiczną liczbę stu subskrybentów. Dodajemy jeszcze tylko jedno zero do tego i już w ogóle będzie bajka. To naprawdę dziękujemy. Pamiętajcie oczywiście o, o subskrypcjach, komentarzach, lajkach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.